Dobry wieczór Państwu 22 września. Z całej masy dezinformacji i informacji, które napływają dzisiaj wieczorem różnymi kanałami, dostępnymi ogólnie, no ale trzeba, żeby je przeczytać, no to trzeba trochę się temu poświęcić, co właśnie zrobiłem dzisiaj wieczorem. Więc z tych doniesień można wywnioskować, że toczą się cały czas intensywne rozmowy o tym, żeby tę wojnę na Ukrainie jakoś przynajmniej zamrozić na czas przynajmniej zimy, która zdaniem Hydrometeorologicznego Instytutu Ukrainy ma być łagodniejsza niż dotychczas, ma być o stopień lub 2 stopnie cieplej niż zwykle dotychczas było, więc może i energii trzeba będzie mniej. Mam nadzieję, że dotyczy to także Polski, nie tylko Ukrainy. Zamrozić wojnę można oczywiście, ponieważ obie strony są osłabione. Rosja mobilizuje, kolejki stoją pod tymi wojenkomatami, tak to się nazywa. Kolejki stoją, można je zobaczyć na zdjęciach, na filmach. Ukraińcy też, no oni już zmobilizowali 700 tysięcy swoich młodych ludzi i starszych. Mobilizują dalej, to znaczy na przykład nie przestali od dzisiaj chyba, czy od jutra przestają wypuszczać studentów zagranicznych uczelni, którzy przypadkiem znaleźli się nieopatrznie na terytorium Ukrainy, ale wciąż jest w Polsce w wieku poborowym kilkaset tysięcy Ukraińców, których widuję codziennie, podciągając się tam na różnych trzepakach na Mokotowie. Słyszę tylko ukraiński i rosyjski, więc sądzę, że i to są ludzie w wieku poborowym. Mam nadzieję, ja nikomu nie życzę udziału w wojnie, dla jasności, ani Rosjanom, ani Ukraińcom, ani Polakom. Wojna to zła rzecz i każdy, kto cokolwiek o wojnie wie, nie będzie tam pokrzykiwał, a na wojnę, na wojnę. Nie, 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 nie. Wojna to zła rzecz, naprawdę. Ale wróćmy do sytuacji ukraińsko-rosyjskiej. Trwają rozmowy prawdopodobnie, o ile nie wiadomo, nie ma żadnych doniesień, w każdym razie do mnie nie docierają na temat rozmów między Amerykanami i Rosjanami w Nowym Jorku, które mogłyby się ponoć dzisiaj odbyć przy okazji sesji Zgromadzenia Ogólnego Narodów Zjednoczonych, ale są cały czas doniesienia, że pracują ciężko nad pokojem, jednak mimo swoich bardzo nieprzyjemnych dla Rosjan wypowiedzi prezydent Turcji Erdoğan i następca tronu, faktyczny król Arabii Saudyjskiej Muhammad, syn Salmana, Salmanowicz Saud, Obaj pracują nad pokojem, prawdopodobnie wbrew swoim do niedawna sojusznikom z Ameryki. W wypadku Turcji ten sojusz jest bardzo umowny, w wypadku Arabii Saudyjskiej ten sojusz z Ameryką rozpada się może powoli, ale za to konsekwentnie. A więc pracują i prawdopodobnie pokrzykiwania, pohukiwania łagodniejsze Putina, mniej łagodne Miedwiediewa, który dzisiaj pogroził, że atak na przyłączone do Rosji obszary czterech obwodów, że taki atak mógłby wywołać odwet nuklearny. Te pohukiwania są częścią, oczywiście częścią negocjacji. Niestety, oczywiście, jeżeli z negocjacji nic nie wyjdzie, to kiepsko. Kiepsko, także nam będzie kiepsko i to tak już na większą skalę niż tylko z powodu zimna i tam kłopotów z zaopatrzeniem i cenami. Bo poza Putinem, który mówi w miarę łagodnie, chociaż tam mówi nie blefuje, poza Miedwiediewem, który mówi już, czy pisze na Twitterze mniej łagodnie, generalnie pisze, tam wypowiada się mniej łagodnie, są jeszcze takie kanały mniej oficjalne, na przykład jest taki, powiem po angielsku, bo nazwa portalu jest angielska, 47 Channel, 47 CHNNL, jest taki portal, są też kanały na Telegramie i z różnych źródeł, z tego portalu i z różnych źródeł innych poszła dzisiaj sugestia wyraźnie pochodząca od rosyjskich czynników oficjalnych, która brzmi tak. Wywiad brytyjski doniósł urzędowi prezydenckiemu w Kijowie, że Rosjanie mogą zaatakować terytorium Ukrainy taktyczną bronią nuklearną i tutaj wymieniono między innymi, a zwłaszcza dwa punkty na Ukrainie, w tym poligon w Jaworowie, który jest 14 km od granicy z Polską na Roztoczu, między granicą z Polską a Lwowem. Jest to stary, poligon generalnie jest w tej chwili poligonem natowskim, tam i polscy żołnierze się kręcili, a najbardziej oczywiście amerykańscy i brytyjscy, no przede wszystkim brytyjscy.
Teraz się pewnie też kręcą. W okolicy były już na wiosnę uderzenia różnych takich bardzo celnych rakiet rosyjskich, najwyraźniej w jakieś tam cele, prawdopodobnie w transporty broni. W każdym razie, czy Rosjanie mogą zaatakować? Nie wiem. Na pewno pytanie, które natychmiast mi się zrodziło w głowie, kiedy to przeczytałem, brzmi tak: czy te tabletki z jodkiem potasu rozdawane komendantom, naszym lokalnym komendantom policji bodajże, tak, czy innej służby mundurowej, bardzo proszę o sprostowanie, bo coś mi się pochrzaniło w głowie. W każdym razie te tabletki z jodkiem potasu pewnie na diabła się nam przydadzą. Po pierwsze dlatego, że jodek potasu nie pomaga na problemy po uderzeniu <laughs> bronią jądrową, tak samo jak płyn Lugola nie pomagał, a nawet szkodził, kiedy mieliśmy katastrofę w Czarnobylu za mojej młodości i władza komunistyczna, tak zwana, nie było komunistów, ale PRL-owska władza upadająca postanowiła już po paru dniach, że trzeba coś zrobić, bo ludzie wiedzą, więc trzeba im dać płyn Lugola. Na szczęście no, niezbyt, w sumie nie tak dużo Polaków tego się nałykało, to jakieś świństwo okropne i nic, oczywiście nic nie pomaga, a szkodzi. No, tabletki też chyba raczej nie pomogą, a zaszkodzą. W każdym razie zastanawiam się, czy przypadkiem gdzieś od wywiadu brytyjskiego czy amerykańskiego nie poszła do naszych władz no właśnie taka sugestia, że jednak takie uderzenie w poligon jaworowski może nastąpić i w związku z tym warto byłoby, żeby Polacy przynajmniej jakieś placebo dostali. Oczywiście uderzenie taktyczną bronią atomową kilkanaście kilometrów, czy 20 parę kilometrów od granicy polskiej nie będzie dla Polaków bardzo groźne. I tutaj mam pytanie do specjalistów, a wiem, że specjaliści też patrzą na ten mój skromny kanał, jak to mogłoby, jakie skutki dla Polski, dla Polaków po naszej stronie granicy mogłoby mieć uderzenie taktyczną bronią nuklearną w poligon jaworowski. Gdyby miało rzeczywiście nastąpić, miejmy nadzieję, że to wszystko jest blef, że to mówienie, że to nie blef, to właśnie jest blef i że to jest element negocjacji zamrożenia wojny ze strony rosyjskiej. Ale jeżeli to się nie uda, jeżeli to nie jest blef, albo jeżeli Amerykanom, a konkretnie tym złym Amerykanom, bo są też dobrzy, jak wiemy, jeżeli Amerykanom uda się udaremnić próby tureckie, saudyjskie, europejskie, a być może również, kto wie, czy nie chińskie. I tego się długo nie dowiemy.
próby dogadania Rosjan z Ukraińcami. No jeżeli to się nie uda, no to kiepsko. Dodam jeszcze jedno, że z propozycją pośrednictwa w negocjacjach na linii Moskwa-Kijów wystąpił też minister spraw zagranicznych Białorusi dzisiaj, Włodzimierz Makiej, który już wcześniej wiosną pomagał w tych rozmowach. One się toczyły pod samą polską granicą w Wiskulach, w takim pałacu w Puszczy Białowieskiej, zbudowanym chyba przez Stalina dla komunistów, dla tych rządzących tam stalinowców właśnie, tam się spotykali czasami. Tam dokonało się rozwiązanie Związku Sowieckiego 31 lat temu prawie. Wiskule są tuż za granicą polską i dlatego ta oferta wtedy, żeby tam się spotykać ze strony Białorusinów, ta oferta była taka atrakcyjna dla Ukraińców, bo oni oczywiście jechali tam przez Polskę, tak? Ukraińska delegacja spędzała w ogóle wtedy dużo czasu w Polsce. To tam generalnie Polska jest miejscem zamieszkania niemalże różnych ludzi ze wschodu, tak? No, pamiętamy tam różne postacie Saakaszwilego, jak się spotykał <laughs> w Polsce z różnymi ludźmi i tak dalej. Tymoszenko bodajże też się spotykała w Polsce, więc dobrze, więc chodzi o to, że Białoruś też wyciąga rękę do Ukrainy, bo do Moskwy nie musi. Co ciekawe, podkreślił bardzo Włodzimierz Makiej, że przecież Białoruś w ogóle nie zaangażowała swoich sił w tej wojnie, a więc jest neutralna. To nie jest do końca prawdą. Ja mam doniesienia od ludzi, że nawet oficerowie białoruscy ginęli na Ukrainie, na przykład w Mariupolu, ale byli to oficerowie w cywilu i jako żywo nie brali udziału w takim tam strzelaninie, oni zajmowali się czymś dużo poważniejszym. W każdym razie na pewno byli obywatelami, czy też poddanymi wielkiego księcia Łukaszenki w Mińsku i no jednak tak, ale no dobrze, bardzo miło, że deklarują swoją neutralność Białorusini dzisiaj i że chcą też pomagać w tym pokoju. Być może to pragnienie pokoju w Moskwie wynika z faktu, że po prostu dali się zaskoczyć, bo chyba naprawdę dali się zaskoczyć pod Iziumem. Mieli tam dziesięciokrotnie słabsze siły niż nagromadzone, przerzucone siły ukraińskie. Byli tam zupełnie nieufortyfikowani. No tymczasem, uwaga, atak na pozostałą przy Ukrainie część Donbasu to nie będą takie już taka zabawa, bo tam Ukraińcy fortyfikują od prawie 8 lat, a Rosjanie, nawet teraz Rosjanie tam z Donbasu, te republiki, które mają się przyłączyć do Rosji, oskarżają rząd kijowski, armię kijowską o to, że wręcz minują dzielnice, osiedla mieszkaniowe w miastach Donbasu, co zresztą jest bardzo możliwe, no bo tak się robi. Ludność cywilna ani dla Rosjan, ani dla Ukraińców, ani dla Amerykanów, ani dla Anglików, ani dla nikogo naprawdę już od bardzo dawna nie jest święta. Także własna ludność cywilna i tutaj trzeba z tym się po prostu liczyć. Tak. Proszę Państwa o uzupełnienia, bardzo serdecznie o to proszę, bo się nie znam na wojskowości. Na pewno Państwo też śledzą i coś tam wiedzą. Także jeżeli chodzi o te sprawy naszego polskiego przygotowania na ewentualne skażenie czy nad granicą polską. No i jeszcze raz mówię, miejmy nadzieję, że to tylko takie napinanie muskułów w toku decydujących negocjacji przed zamrożeniem wojny, na którym zależy wszystkim, wszystkim i pewnie też Zieleńskiemu, tylko nie bardzo się może cofnąć. Wszystkim poza komuno-neokonserwatywnym zapleczem rządu Bidena. A przecież w tym rządzie też są ludzie myślący. Ludzie, którzy wiedzą, czym grozi rozpętanie wojny, w której Ameryka musiałaby walczyć na dwóch, przynajmniej dwóch, jeżeli nie na trzech frontach, z narażeniem terytorium Stanów Zjednoczonych. Bo to w III wojnie światowej już nie będą żarty, tak jak do tej pory. Trzeba pamiętać o tym, że i rosyjskie, i chińskie wojska rakietowe mają możliwość zaatakowania terytorium Stanów Zjednoczonych i nie wiemy do końca, i myślę, że sami Amerykanie nie wiedzą, czy są w stanie przed tym się obronić. Proszę Państwa o kciuki w górę, chociaż to smutny temat. Proszę o subskrypcje, których bardzo znowu zaczęło przybywać. Szczegóły pewne tam i jakieś tam odsyłacze są na moim Twitterze. Tam umieszczam też linki do źródeł, chociaż tych źródeł są takie rozproszone te źródła teraz. No i żegnam się z Państwem. Mam nadzieję, że do jakiejś spokojniejszej pogadanki w momencie, kiedy się coś już optymistycznie wyjaśni.